W tym roku na targach paliwowych Stacja Paliw dwa tysiące trzynaście prezentujemy nasze y, największe osiągnięcia, jakim niewątpliwie jest automatyka stacji paliw, oprogramowanie do zdalnego sterowania stacją, a więc Petromanager Net. Petromanager Net pozwala bezproblemowo w każdej chwili dowiedzieć się wszystkiego, co się dzieje na danej stacji paliw, niezależnie od tego, gdzie się znajdujemy. Oprogramowanie to jest sprawdzone w wielu już stacjach. Nasi najwięksi odbiorcy to jest P K P Cargo czy też Skanska. Oczywiście mamy grono, szerokie grono odbiorców indywidualnych. Drugim produktem, a jednocześnie nowością na targach jest nasz najnowszy automat do tankowania Petromat Micro. Jest to urządzenie proste w obsłudze, jednocześnie wysoce zaawansowane technologicznie. Urządzenie, które posiada wbudowane oprogramowanie tak zwane WebSCADA. Do zainstalowania tego wystarczy po prostu tylko komputer i przeglądarka internetowa, nie trzeba instalować żadnego oprogramowania, czy też co najważniejsze płacić jakiegokolwiek abonamentu. Kolejnymi urządzeniami, które chcielibyśmy Państwu zaprezentować, są to szeroka gama ogólnie dostępnych automatów do tankowania z serii Petromat. Są to urządzenia, które pozwalają sterować na jednej stacji paliw wieloma dystrybutorami, wielu różnych producentów, sondami pomiarowymi, pylonami cenowymi, wszystkim tym, co jest potrzebne, aby można było zarządzać stacją paliw. Pozwalają one przede wszystkim wydawać paliwo na potrzeby własne, własnym kierowcom, jak i też firmom zaprzyjaźnionym. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić przede wszystkim na naszą stronę internetową petroconsulting kropka p l, jak i oczywiście na teraźniejsze targi. Będzie mi miło nam Państwa tutaj gościć.